Nagrywanie. A.
A, dobra, to już było zrobione, dobra.
Kurwa. Gdzieś jeszcze amunicję jakąś. O. To.
O, błyskawica nawet jest polska broń.
No. Taki, wiesz, akt patriotyzmu się odpala wtedy.
Gdy widzisz te napisy.
No. Dobra.
A, tu był snajper.
Take cover.
Dobra, wyskoczył na wieżę. Kurwa jebany. Którego cela ma? Dobra, ale jeden leży.
Nice. Jeszcze jeden będzie. A fajne, że te
Dobra, jest. Leży.
Nice. Bo teraz czterech samobójców będzie. Nieźle. Uff. Dobra.
Czterech było dwóch.
No.
Nice.
<laughs> Wrzucę to na YouTube'a, nawet jak pierdolniemy.
Ty nagrałeś to?
No.
Nagrałeś to?
Trafiłeś w tą beczkę.
Nie, to ty trafiłeś w beczkę, ja trafiłem w tego drugiego.
Nie, nie, to ty trafiłeś w beczkę.
Nie, to ty trafiłeś w beczkę.
Na nagraniu się zobaczy. Ale to było niezłe.
<laughs> Ty nagrałeś to?
No. A wyślesz mi? Na mój telefon?
Telefon. Dobra, to teraz będzie dwóch grubych.
No. Z dubeltówki łatwo się, wiesz, ciśnie.
To muszę tam ją wziąć. Ale wzięliśmy go na kopniaki.
No. Skopany, jak w Zakopanym. Nie wstawaj. Trzeba będzie wejście zabezpieczyć zaraz.
Mhm. Mam tylko dwie miny lądowe.
Okej, dobra. To, ja no, wiesz, to schody zabezpiecz na górę. Taki ostatni bastion nasz.
Dobra. Tak, to tak ciebie przeszukamy.
O, piękne.
Położyłem w pułapka trup położyłem.
Tylko trup. Jak podczas wojny. Taki.
No, co minowali.
No.
Truposzy.
Niezbyt te humanitarne.
A kto się przejmuje humanitarnością podczas wojny?
Nie, nikt. Kurwa.
No właśnie.
Ciągle zapominam, że oni tam żyją, wiesz, w tym kościele.
Ło, ty! A on skąd się wziął?
To z piątnicy, no bo skąd? Dobra, póki nie ma grubych, jest git.
Póki nie ma grubi.
I myk.
I ze schodów go. I po łbie.
Już nie wiem, to gorsi, grubi czy samobójcy?
Grubi samobójcy.
Grubi samobójcy. Ej. Już, oni się chyba elitarni nazywają.
Trzeba będzie zobaczyć na Wikipedii.
A wiem, sprawdzałem kiedyś. Na achievemencie jest nazwa ich. To się elitarni nazywają po prostu.
Aha. No to nawet Panterfaust.
Jest achievement by jednego... No. Jest achievement, by jednemu portfel zajebać. Znaczy, wiesz, po prostu przeszukać się po ich śmierci.
To jest takie polskie.
No. Jak to Wolfenstein jest polską grą.
To jest bardzo polskie, jakby to Dave z Ameryki powiedział.
Dobra. Teraz będzie grubo.
Miałem jeszcze dwie miny pułapki, to ci to rozłożyłem.
Okej. Wszystko zaminować w cholerę. O.
Zaminować w pizdu i chuj. Idą?
Teraz chyba będą ci grubi.
Wow!
No już.
Strzelają jebani.
Weź tego po lewej spróbuj. Wiesz, ja tego czy na odwrót. Weź tego po prawej, tylko po lewej.
Właśnie tego po prawej. Właśnie biorę i go tam już parę razy w łeb trafiłem. Dobra, dostał już parę razy. To Ozim uważaj, bo on tam do ciebie idzie.
Okej, o kurwa. Dobra, wiewiór, góra, góra.
Dobra, bo zaraz się wpierdolą w minę, dajesz.
Dwa samobójcy jeszcze.
Poszło granata!
Wiesz, samobójca do ciebie biegnie.
O kurwa! Jeszcze mnie zombiak z tyłu zaszedł. Ozim, dasz radę do mnie tu?
No, teraz muszę grubego załatwić. Albo w sumie chuj z tym.
Dajesz. We dwóch stanów mamy większe szanse przeżycia.
Dobra. Jakby co płuca jest, większą szansę, że się trafi.
Dobra, leży. Leży.
Nice. Mhm.
Nice. O kurwa. Więcej niż myślałem.
Oziń, spierdalaj to.
<laughs> Uwielbiam tą dubeltówkę.
O kurwa! O ty szmaciarzu, ty. Ja pierdolę.
Smacznego.
Mina mnie powaliła.
Dawaj, wiewiór. Nie ma czasu na obijanie się. O, ale mnie fuj zlogowało teraz.
Dobra. O, wybuchowa osobowość.
O kurwa.
To podniesienie Panzerfausta.
No. Dobra, wiem, granat leci.
Jak ich przyjdzie większa grupa.
Właśnie idzie. Dobra, zaraz kolejni grubi przyjdą.
Kur...
Nie, ja sobie robię.
Właśnie coś tak mówię, że mnie wkręca.
Słyszałeś? Jakby samobójcy.
No, zabiłem go. Ale jakim kosztem? Dobra, ja tu czatuję z Panzerfaustem.
Leżeć.
Kurwa, więcej matka nie miała.
No, jest ich... Po prostu szybciej, szybciej ty, grubych rozwaliliśmy. Co zostali ci.
Wiesz, strzelanie w łeb nie jest jakąś skomplikowaną metodą ich likwidacji. Zabiłem samobójcę, zanim wbiegł na schody.
No widziałem. To było ładne. Out of ammo?
Kurwa, ginę się.
Ja już szpetny ryj i takie tam.
Tulej, załóż ma. Wczoraj było, leciało w TV.
Nieźle. Dobra. Poszło gładko. Na 4 podzielone. To raz dwa się wyślę. Może na dzisiaj pierwszy odcinek już się uda to w kawałkach wysłać.
Poszło gładko. Dobra. I tym akcentem kończymy.